Cześć, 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 love to dance kropka p l. Witam was bardzo serdecznie na lekcji pokazowej kroku podstawowego bachaty. Bachata to jest taniec rodem z Dominikany. Dominikana to taka wyspa. No i w portach tej wyspy narodziła się bachata. Nie mogę skoncentrować uwagi, bo zaprosiłem moją przeuroczą, długonogą asystentkę, żeby pokazała wam ten krok podstawowy. Ua, ua, ua. Prawda, że urocza? O, o ja. No to głos teraz zabierze moja przeurocza asystentka, a ja zostawiam was samych. Trzy, dwa, jeden, zero.
No kolejny dubel, ja cię, no dobra, robot, jak ty męczysz, tylko pokaż krok i pokaż krok. No to pokazuję, czyli że jedziemy tak, że jest najpierw prawa noga w prawo, potem dołączamy lewą i potem znowu prawa w prawo i dołączamy lewą, a potem idziemy w drugą stronę, to samo, tylko w drugą stronę, czyli lewa noga, prawa dołącz, lewa noga, prawa dołącz. I tak zamętlam.
Dołączamy się, mówi, dołączamy.
Nie odzywaj się, ty kroku nie pokazujesz, tylko ja. Więc jeszcze raz. Prawa, lewa, prawa, dołącz. Lewa, prawa, lewa, dołącz. Na, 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 na. Na, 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 na. No, to może by tak z muzyczką, nie? Robot, weź, że tam puść jakiś kawałeczek dobry, jakiś bicik puść. No puścisz, no. No, z muzyczką, no. No dobra, no to jedziemy od prawej, co nie? No to prawa, lewa, prawa, dołącz. Lewa, prawa, lewa i dołącz w rytmie. Lewa, prawa, lewa. Prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa. Ze skokiem. Ze skokiem. Robot, co robisz? Robot, ja tu pracuję.
Ba- bardzo ładnie tańczysz. Bardzo ładnie tańczysz.
Ale przeszkadzasz mi, co nie lekcję robię.
No, widzę, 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 patrzę, widzę.
No to może idź, no, poczekaj chwilę. Ja.
O.
Nie no, po prostu to ja tak nie mogę pracować. Jakby, no to... Nie, wychodzę, cześć, koniec.
Chodź, chodź, chodź. Ej, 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 czemu, czemu wychodzi? E, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę. E, love to dance kropka p l. Co za pojebana szkoła.